Jest sobota, wyjeżdżamy w daleką trasę. Auto zatankowane do pełna. Zatankowane jest taniej, o trzydzieści groszy na litrze. Taka promocja obowiązuje w weekendy na stacjach B P od piątku na wszystkie paliwa podstawowe.
I dotarliśmy do Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. To jest największe muzeum motoryzacji w Polsce, a tak naprawdę to nie jest tylko muzeum motoryzacji.
Tak, bo tu znajdziesz mnóstwo eksponatów, które zainteresują na, na przykład rowerzystów.
Rowerzystów, w ogóle ludzi zainteresowanych P R L-em, historią. Wiesz co, sami przez to nie przejdziemy. Ja widzę tutaj taki natłok wszystkich eksponatów.
Musimy kogoś spytać.
Spytamy kogoś, kto to muzeum założył i wymyślił i stworzył, bo to jest prywatna inicjatywa.
Tak zróbmy.
Tutaj mamy trzysta samochodów, sto jednośladów i sto rowerów oraz ogromną kolekcję z czasów P R L-u, pięćdziesiąt jeden działów tematycznych, na których pokazujemy historię dawnych czasów.
Patrz, Maćku, Renault.
Widzę resor zamiast kolumny resorującej i przypuszczam, że to nie jest pojazd elektryczny.
To nie jest pojazd elektryczny, bo to jest pojazd dwudziestego drugiego roku, a Renault pierwsze swoje pojazdy elektryczne wypuściło w którym?
W trzydziestym siódmym?
W trzydziestym siódmym, tak. No czyli już mają trochę historii, jeśli chodzi o auta elektryczne. Ha, M Z-ki. I to y, enerdowskie M Z-ki wojskowe, tutaj milicyjne.
Tak.
E,
Takie M Z-ki były swojego czasu marzeniem wielu młodych ludzi, ale zobacz, to jest M Z-ka policyjna. Ja taką M Z-kę, no dobrze, masz rację, milicyjna.
milicyjna.
Mój kolega, syn milicjanta, e, to było lat, mieliśmy wtedy, nie wiem, siedemdziesiąt lat, to był wtedy już nie, już nie nowy, ale całkiem młody motocykl. Jeździliśmy jako dziesięciolatkowie na takich motocyklach po lesie, pożyczając od ojca kolegi. Ja się teraz mogę przyznać, bo to już się dawno przydawniło. Oczywiście było to nielegalne, co robiliśmy, ale to było dawno.
Nie, nie, słuchaj, to był czyn kombatancki, dlatego że wykorzystywałeś sprzęt P R L-owskich służb bezpieki, w związku z tym dobrze robiłeś.
Tak. Powiem ci jeszcze, wiesz, ciekawa, ciekawa rzecz. Tamta Teska miała, czy tam M Z-ka, miała najechane na liczniku pewnie ze sto tysięcy kilometrów. Ona była fabrycznie nowa. Dlaczego?
O, paliwko!
Bo w trakcie pracy pan pracowicie kręcił tym licznikiem, żeby odbierać deputat paliwowy.
Miałeś kiedyś dużego Fiata z tego rocznika. To siedemdziesiąty rok?
Tak, był zielony, coś takiego, był zielony, miał te charakterystyczne kierunkowskazy okrągłe.
Ale nie był milicyjny.
Wiesz co, tak, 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 ja pamiętam ten, te zegary i tę kierownicę. Był zielony, miał czerwone wnętrze, coś takiego jak, jak ten. Bardzo niemiło wspominam ten samochód.
Zbieranie trwało trzydzieści lat. Byłem zakupoholikiem, kupowałem te wszystkie eksponaty, jeździłem po bazarach, oglądałem wszystkie ogłoszenia i budowałem kolekcję jakościową, bo tutaj można spotkać pojazdy naprawdę bardzo jakościowe, odrestaurowane albo fabrycznie nowe, bo w kolekcji mamy też sześćdziesiąt fabrycznie nowych samochodów bez przebiegu. Więc trwało to trzydzieści lat. W różnych okresach kupowałem te samochody. No i pierwszym samochodem moim w kolekcji był N S U Prince z sześćdziesiątego czwartego roku, którego kupiłem właśnie trzydzieści lat temu. No i powiem szczerze, jeszcze nie zdążyłem go wyremontować. No i teraz przyspieszam, żeby go pokazać, wyremontować.
Opel G T, czyli coś, co wygląda prawie jak korweta, a tak naprawdę to jest zamaskowany dobrze kadet. Wiesz, jaki to ma silnik pod maską?
jeden siedem albo coś takiego, w każdym razie jeździ mniej spektakularnie niż wygląda.
jeden jeden albo jeden dziewięć, to niewiele ponad sto koni ma najmocniejszy silnik.
Tak.
I słuchaj, reklamowali to hasłem, że tylko latanie jest piękniejsze.
Ja wiem.
Patrz! D K W Munga, czyli Audi tak naprawdę.
Tak, a tam drugie Audi.
No tylko włoskie i strasznie drogie w utrzymaniu. Z tych dwóch to chyba bym wolał jednak tego.
Chyba się wyjątkowo z tobą zgadzam.
O, widzę, nauka jazdy, też się uczyłem jeździć maluchem. Prawo jazdy robiłem na maluchu, ale przede mną elegant, nieskorodowany, z całymi progami. To rzadka rzecz.
Rzadka rzecz, bo jest bardzo dobrze zachowany i co jest najważniejsze, jest to ostatni wyprodukowany Fiat sto dwadzieścia sześć z ostatnim winem. Jest to ostatni samochód, który zjechał z linii produkcyjnej, z taśmy produkcyjnej, więc fajnie, że jest u nas tutaj w Oławie. Ja myślę, że jak wyprodukowaliśmy ponad cztery i pół miliona Fiatów sto dwadzieścia sześć, to się bardzo cieszę, że ostatni jest właśnie u nas tutaj. Jest to samochód, co by nie było, który zmotoryzował całą naszą Polskę. I każdy, i drugiego takiego nie będzie.
I drugiego takiego już nie będzie.
Tutaj zwiedzają miłośnicy różni, zależy kto co lubi, czy lubi motoryzację P R L-u, czy lubi e, czasy P R L-u, więc ciężko, ciężko powiedzieć, tak określić dokładnie czas, ramy czasowe. Według mnie e, ludzie przebywają tutaj od dwóch do trzech godzin. Można tu zjeść, mamy tutaj dwie restauracje, jedną słynną restaurację z czasów P R L-u z niemiłymi ekspedientkami, e, więc panie tutaj krzyczą, wycierają brudną szmatą talerze e, i można przy takim klimacie też sobie delikatnie tutaj zjeść.
Dzień dobry, kole poproszę.
Czego?
Kole poproszę.
Kole?
Nie ma.
A co jest?
A, jak dobrze pójdzie, to może coś tam pod ladą.
Ale co tam może być pod ladą? To jakieś...
Pod ladą, panie, to wszystko jest.
A, to pewnie za dopłatą dużo. A książka życzeń i zażaleń to jest?
A oczywiście, że jest.
No to jakieś życzenie bym wpisał. A, no, to wpisy są. Jakieś są, no.
Tutaj mamy alejkę fabrycznych nowych Fiatów sto dwadzieścia sześć. Pierwszy jest to czteromilionowa sztuka, która została przekazana na loterię. Ktoś wygrał, nigdy tym samochodem nie jeździł. Kolejny jest to Fiat sto dwadzieścia sześć bis z osiemdziesiątego siódmego roku. Pan postanowił sobie go wsadzić do jadalni fabrycznowego. Nigdy nie jeździł, stał, ca-, stał całe życie w jadalni.
Ładna ozdoba.
Ten jest przepiękny kolor. Pan postanowił wrócić z Ameryki do Polski, zamówił sobie maluszka w Polsce, ale plany się zmieniły, nie wrócił i cały czas czekał na niego. Jest fabryczny nowy, nigdy nie jeżdżony.
Na widok tego łezka mi się wokół kręci, dlatego że dokładnie taki samochód miał mój stryj i czasami jak jeździłem na wakacje, na wieś, to akurat takim autem jeździłem. Dopiero jak zrobiłem prawo jazdy, a jeszcze zanim miałem prawo jazdy, też mi się parę razy zdarzyło, także tu sentyment i do tego koloru, i do tej specyfikacji, tak.
Ale ten przyniósł pecha.
O, to niedobrze.
Jest fabryczny nowy, był to prezent dla pewnego ślubny, prezent ślubny, ale małżeństwo po trzech tygodniach się rozpadło i maluszek nigdy nie jeździł. Fabryczny nowy sto trzydzieści osiem kilometrów przejechane, kolejny bis fabryczny nowy trzysta trzydzieści siedem kilometrów przejechane i jest to taka perełka, też znany, słynny maluszek w Polsce, najdroższy w historii aukcji internetowej, maluch tak zwany za milion, przejechane ma sto jeden kilometrów, odnaleziony w siedemdziesiątym, jest to siedemdziesiąty dziewiąty rok, został odnaleziony, można powiedzieć zamurowany i później na aukcji internetowej uzyskał największą kwotę.
<laughs> Historia jak z filmu. Zamurowane auto, folia na fotelach, piękna sztuka.
Historia jak z filmu.
Mam dobrą pamięć do samochodów, tych z czasów P R L-u również i pamiętam czasy P R L-u, ale takiego pojazdu na ulicach nigdy nie widziałem.
Tak, jest to jedyna zachowana sztuka oławskiego Jelcza. Jest to samochód, który został skonstruowany w Jelczańskich Zakładach Samochodowych przez konstruktora pana Lisie-, Jana Lisieckiego. No i oczywiście nie wszedł do produkcji. Zrobili taką jedną sztukę, nie wszedł do produkcji. Był fajny pomysł, bo jednak lata siedemdziesiąte mikrobus miał rację bytu u nas w Polsce chyba, nie?
Wygląda świetnie, wygląda dużo nowocześniej od Nysy. A co tam mamy takie zakurzone te pojazdy?
A, no to tak. Tutaj mamy maluszka fabryczny nowego, który ma przejechane pięćdziesiąt sześć kilometrów. Przyjechał z, yy, z Polmozbytu do remizy strażackiej i u, strażakach, u strażaków przestał yy, przez całe swoje żywot, przez cały swój żywot. Samochód nigdy nie był myty, dlatego go daliśmy tutaj za szybą, żeby go nigdy nie dotykał. Jest fabryczny nowy, pięćdziesiąt sześć kilometrów, nigdy nie był myty, e, osiemdziesiąty siódmy rok. Podobna...
Kilkudziesięcioletni kurz.
Tak, kurz oryginalny. Tak samo jak tutaj Polonez Borewicz, osiemdziesiąty trzeci rok, który też nie został umyty nigdy, został odnaleziony pod Oławą. My go tutaj pozyskaliśmy, kupiliśmy, go tak postawiliśmy oryginalnie, jak kiedyś wyglądał.
Polonez A tu, ale cena jest we frankach. Skąd ona się wzięła?
Tak, jest to taki Polonez, który przywieźliśmy z Francji. Kiedyś Polska wyeksportowała piętnaście tysięcy Polonezów do, do Francji. Było to najtańszy nowy samochód. Dla Fra- Francuz musiał pracować wtedy dwa i pół miesiąca, żeby takie auto kupić. No i oczywiście sieć sklepów we Francji sprzedawała te samochody. No i pewna Francuska kupiła, wychodząc z zakupami, z dwoma koszykami, wychodząc, kupiła tego Poloneza dla swojej córki na osiemnaste urodziny. Polonez został dla córki podarowany, ale córka stwierdziła, że nie będzie tym samochodem jeździła, bo nie ma klimatyzacji, w ogóle mamo, co to jest. I tak do tej pory razem z foliami na siedzeniach zachował się jako fabryczny nowy, ma przejechane dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Ja się pochwalę, że nim zrobiłem dwadzieścia kilometrów, więc samochód po prostu nie jeździł. Przyjechał tylko z Leclerca do garażu i to była jego jedyna podróż.
Ford Model T, to jest ikona motoryzacji, to jest pierwszy masowo produkowany samochód. To jest samochód, który sprawił, że miliony ludzi mogło sobie na auto pozwolić, na własne auto. I to, co jest najbardziej niesamowite, to nie to, że ten samochód kiedyś kosztował trzysta czterdzieści pięć dolarów i przeciętny amerykański pracownik był w stanie zarobić na niego w sto siedemdziesiąt dwa dni. Nie, to nie jest najbardziej niesamowite. Najbardziej niesamowite jest to, że do tego samochodu nadal jesteście w stanie kupić wszystkie części, które są potrzebne, żeby utrzymać go w stanie gotowości do jazdy. I powiem wam, że do samochodów piętnasto-dwudziestoletnich nie da się tego czasami zrobić, a do tego samochodu nadal kupicie wszystko, co potrzeba. trzysta trzydzieści, siedemdziesiąty piąty rocznik, rok starszy ode mnie. To jest pierwszy traktor, jakim w życiu jeździłem i do tej pory o takim sprzęcie marzę. Ty wiesz, jakie one są teraz drogie?
Wiem, że są drogie, ale nigdy nie jeździłem.
Aha, i żałuj, bardzo fajna maszyna, super.
A takiego miałem, Volkswagena Garbusa, tylko że mój był odrobinę młodszy, był rocznik sześćdziesiąty ósmy, miał płaską szybę, ale już pionowe reflektory i miał automatyczną skrzynię biegów.
Miałem takiego,
A ja też miałem takiego, mój był kombi,
pamiętam, twój był czerwony, a mój był taki zielonkawo-srebrny i dokładnie taki jak ten, czyli sedan z sześciocylindrowym silnikiem.
a mój z czterocylindrowym, ale ładny.
Bieda.
Syrena Bosto. To był samochód, który miał nie tylko zmotoryzować troszeczkę polską wieś, ale miał być takim uniwersalnym autem turystycznym. I wiecie, co mnie uderza w tym samochodzie? Ten samochód wygląda dużo lepiej niż w momencie, kiedy wyjechał z fabryki, bo fabryczne syreny nigdy tak ładnego lakieru nie miały. I zobaczcie, tutaj widać go od spodu. Jest naprawdę odrestaurowany od podstaw. Jak te auta świetnie wyglądają tutaj nawet od spodu. To podejdźmy do pana Leszka, który tutaj te auta przygotowuje. Ze mną jest pan Leszek, kultowy mechanik z Muzeum Wena, przodownik pracy widzę tutaj.
Tak.
<laughs> Panie Leszku, najgorsze samochody, z jakimi się tutaj pan zetknął, najgorsze przypadki, najtrudniejsze. Co to było?
No więc w tej chwili to mnie męczy bardzo właśnie ten Wartburg.
Nie wygląda groźnie.
No nie wygląda, ale w każdym razie za długo stał, ponad trzydzieści lat na dworze. Dlatego tak wygląda, wszystko pośniedziałe, części trzeba było nawet głowicę ściągać, rozrusznik delikatnie młotkiem pukać, żeby się rozłożył, nie za silno, żeby się nie rozsypał.
<laughs> No, młotek zawsze się przyda.
Tak.
No ale to jest taki Wartburg z końca produkcji, tu połączenie wschodu z zachodem.
No właśnie, właśnie jest to, że rozrusznik nie ma takich rozruszników, takiego nie pasuje od Golfa, jed, znaczy jedynki czy od polówki, nie pasuje rozrusznik, bo elementy, które szczotki, na, co są na komutatorze, po prostu są wewnątrz zapakowane, jak to się mówi, nie, że odkręcam blaszkę i już jest, tylko muszę calusieńki rozebrać.
Silnik z Golfa niby?
A żeby go calusieńkiego rozebrać, trzeba było to częstować młotkiem, bo śnieć, rdza.
Czyli jednak pośmiertna zemsta Honeckera działa.
Tak, tak, tak.
trzysta samochodów. Przy ilu z tych samochodów pan pracował tutaj?
Oj, trudno mi jest powiedzieć, ale to prawie, no nie powiem, że przy każdym, ale, ale zawsze coś trzeba było zrobić. Jak nie układ hamulcowy, to układ jezdny na przykład, wyczyszczenie też długostały, to zbiorniki paliwa trzeba było wyczyszczać, prawda, i, i tego, bo po prostu paliwo tamtejsze to było takie, że po prostu wysychało i wszystko rdzewiało. Wszystko rdzewiało. Pokazywał pływak pół zbiornika, tam zero już było, nie?
Wyparowało. No, przez tyle lat miało prawo.
Chyba miało prawo.
Ale tu są samochody od sasa do lasa. Od takich sprzed pierwszej wojny światowej do prawie nowych konstrukcji. Skąd się pan zna na takich wszystkich samochodach?
No ja wiem, no po prostu od dziecka mnie pasjonowała właśnie mechanika i tego. Także przebywałem akurat przy takich ludziach, że właśnie tym się zajmowali i ja ciągle podglądałem, także, także po prostu tego. No i jak to mówią, nauka nie idzie w las, człowiek wszystko Łapał, łapał. No i to po prostu, no dzisiaj trudno z takimi rzeczami się, żeby ktoś tam się spotkał z młodych uczni.
Komputera tu się nie podepnie.
Nie, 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 to tylko <laughs> zapalniczka ewentualnie.
I młotek.
I młotek.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękuję. Kłaniam się, do zobaczenia.
I co, spędziliśmy tu trzy godziny. Założyciel muzeum mówi, że w trzy godziny jesteśmy w stanie to muzeum obejrzeć. Ja cały czas czuję niedosyt.
Za krótko, wiesz, to jest za mało, bo to są nie tylko samochody, to jest masa historii, tu są motocykle, tu są rowery, tu są gadżety, to jest życie codzienne P R L-u, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które można obejrzeć nie tylko samemu, ale także wrócić tutaj w większym gronie.
Tak, myślę, że warto tutaj wrócić i poświęcić na to naprawdę trochę więcej czasu, bo tu jest co oglądać.
Tak.